Witam. Dzisiaj murujemy kominy. Zobaczcie, jaka jest konstrukcja dachu. Panowie dzisiaj właśnie skończyli pracę o szesnasta. To my się bierzemy za kominy, bo w weekend chciałbym panom tu kominy wymurować. Mało tej zaprawy. Robię takie łączenie, nie wiem, może to coś tam pomoże tych, no, żeby się trochę trzymał ten komin. A śrubki się zostały. No to robimy. Dobra, wrzucam. Dzisiaj mamy jeszcze dużo roboty. Tak naprawdę przez weekend dobrze by było to wymurować, bo panowie na poniedziałek kopią nam wodę. Pani właśnie przyjechała, powiedziała, że nie będzie wody. Ja mówię, jak to nie będzie wody? No bo będą przyłącze robić. Ja mówię, aha. Mówi, żeby nabrać wody. Ale ja mówię, my nie mamy wody. No bo przyłącze robią do nas. <laughs> Ale pani tylko informuje. O Jezu, ile to waży. O, wysoko się robi. Następne już trzeba wchodzić wyżej. Lekko to to na górę nie jest zrobić. Ojej.
Dobra, odpalam fleksa. Ty, tam na siatce to na pół, nie?
Co?
Na pół.
No na pół. No, nawet git. Gitara. Dobrze jest. Teraz, nie wiem, czy mnie słychać. Robię ten najwyższy komin, który na samym środku domu jest. Co tam, Bodzio walczy z rurą?
Żeby to zrobić, to ja już muszę wyżej wejść. Mocny, musimy wrzucić te pustaki i ja sobie jeszcze wejdę na tego pustaka. Dobra, wracam później. Jestem z powrotem. Komin już ten jeden wymurowany prawie, drugi też wentylacyjny. Muszę powrzucać te czapy na niego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale tu bym mocniej jeszcze potrzebował na czymś stanąć.
To co, klocuszki?
Nie wiem, ty, może te, co są sosnowe, te, te klocki takie ucięte, nie? Może jednego tego grubego. Tam pod płotem. No przy płocie te, co na opał są, te grube takie. Dobra, sobie to trochę przetransportuję. Wrzucić tą czapkę, niech to sobie ściąga. Tak wycięte jest do tego wentylacji. Na to styropian, tynk. Robimy, robię tynkowany komin tynkiem silikonowym. Nie podobają mi się takie blachą obite. Żonie też. Blachą czy tam z czegoś. Głównie z cegły ludzie robią, ale ja chcę kolor komina taki sam, jak jest kolor elewacji. Tak mi się podoba i, i koniec. No.
O to ci chodzi.
Ta. No jednego to ja se na nim stanę, nie?
Jednego czy dwa?
Jednego. No to jest wysoko jednak. A na następny to może się, tamten komin to się palety powrzuca. Albo dwie ramki rusztowania, zobaczymy. Czekaj, żebym ja to sięgnął. Tu mi byś zarzucił. Dobra. No to ja se tu stanę. Na tym klocku.
No poważna sprawa.
A jak się wejdzie, to nie jest źle. O. Dobra, zaprawa. No to muszę wejść, żeby to równo ustawić, nie?
No. Palówkę masz?
Mam. Z zaprawą też muszę wejść. O, widzę się w odbiciu u sąsiada. Jakoś będzie, no. Dobra, teraz lewa ręka. No, lewą ręką to nie umiem. E, dziury są na przelot. Usłyszałem, że jak jest z jednej strony, to może jak jest wiatr, wdmuchiwać e, do środka powietrze, a nie wyciągać. Dlatego jest z dwóch stron kratka. Byłem po kratki kupić. E, kratki były po trzydzieści tam sześć złotych sztuka. Mówię, kurczę, mówię dziesięć sztuk prawie. Tam czterysta złotych. Facet mówi dziesięć sztuk to po dwadzieścia pięć złotych. No i okej. Pasuje. No dobra. Kurde, to nie jest takie leciutkie ta czapa, żeby to tu tak dygnąć. Jeszcze muszę to w miarę prosto postawić, nie? Dobra, po trochu. Nie ma wyjścia, nie?
A tym spadkiem jak robisz tym skosem?
Jakim skosem?
Bo ona jest taka nierówna.
To jest na górze.
Aha.
Nie wiem, czy to czymś malować.
No to jest, wiesz, beton, nie? To uciągnie.
Później zagruntuję może. No ale też trzeba będzie sięgnąć.
Nie teraz lepiej.
<laughs> Nie no, teraz to wydotykam palcami.
Ale by coś wciągnął.
Nie, już teraz to wrzucam. O kurczę!
To może jak będą deski bić, nie? I poprosić, to ci szpaksną.
No zobaczymy.
Teraz najgorsze, żeby to w miarę...
To, żeby to tam...
A, muszę ustawić. Ile to ma być? Dobra, trochę w tą. Jeszcze kawałek. siedem i pół. siedem i pół. No, siedem i pół. A tam już teraz nie sięgnę. Tu jest siedem, powiedzmy i pół. siedem i pół. To tak jakby było prosto, no. Ale muszę popukać młotkiem, niech to złapie, nie? Kurde, kamerką trafiłem. Dobrze, że nie tym. Nie obiektywem. Gdzie ja mam młotka? Tu mam. Ale nie no, z tej wystaje więcej tam. Jeszcze muszę ustawić. Bo tu wychodzi siedem i pół, a tu wychodzi dziewięć. To już by było źle. Dobra. osiem. osiem. No, tak by w sumie mogło być. Jest dokładnie osiem i pół i osiem i pół. Jeszcze jedno spojrzenie tu. siedem i pół. siedem i pół. Jest ok. Jak to wygląda? Chyba prosto, nie?
Weźmiesz jeszcze raz te, te szerokości.
<laughs> Co? W lewo, prawo? Aż osiem i pół, osiem i pół, osiem, powiedzmy trzy i osiem i trzy. No tak to może być. siedem i pół, tam też jest na pewno siedem i pół.
Nieobrobione to to dziwnie wygląda.
No tak surowo, no. Ale mi słońce. Muszę w środku, może paluchami trochę. Nie wiem, czy nie huczy, bo nie mam żadnego futerka na mikrofonie, że może huczeć. Dobra, zaprawę ściągamy. No i dobra, tutaj następny etap to zrobić ten styropian, tynk. Idę na dół, zobaczę, jak to wszystko wygląda. To na razie zostaje. Idę, zobaczymy. Muszę zobaczyć z dołu, co ja zrobiłem.
Dobrze jest.
<laughs> A rzeczywiście to dziwnie wygląda.
Z boku, z boku lepiej wygląda.
Taki krzywa ta czapka, nie?
Tak.
Ale ona jeszcze, to jak dojdzie styropian, to ona będzie mniejsza, ta czapka.
No tak.
Z drogi muszę zobaczyć.
A jak?
Wysokościowo jest dobrze.
No.
No niżej od tamtego.
To jest.
Z kominami to uroku nabiera, bo bez komina to tak dziwnie. Zaraz tamtą drugą czapkę założę i się bierzemy za trzeci. Zamknij. Dobra, ja wracam później.
Siat, y, styropian już poprzyklejałem. Y, naciągam kątowniki. Klej z siatką. Nie nagrywałem tego nakładania. Kurde, jeszcze mi spadło. Yy, bo to na wysokości trochę mi ta kamerka, że tak powiem, przeszkadza. I goni mnie czas, że tak powiem. Więc dzisiaj to ja już powinienem tak naprawdę to tynkować gotowym tynkiem. A ja się jeszcze bawię dopiero w nakładanie tynku. Wczoraj cała sobota była od, nie wiem, czy od siódmej, czy od ósmej byliśmy do ciem-, do dziewiętnastej, jak ciemno się zrobiło. Niestety. I zdążyliśmy wymurować kominy i ocieplić jeden styropian. Także dzisiaj dopiero nakładaliśmy. Kurde, nie, nie równo ten wychodzi. To powinno być luks. Siatka się szczępi, kurczę. Dobra, zrobię tym. Myślałem, że tamtym będzie lepiej, tym szerszym. No i tak ten klej trzeba jeszcze raz. To może później tym szerszym zrobię. No i tak dzień zleciał. O, Bodzio leży. Bodzio, pokaż się. Jak dzik leży. Dobra, tu następny. Polecam do cięcia tych kątowników sekator. Przydaje się. Jeden komin zrobiłem najpierw siatkę i to był błąd. Trzeba było najpierw kątowniki zrobić. No nie na co dzień się to robi. Kominy obrabia, pierwszy raz to robię. Więc się trzeba nauczyć. Zwykłe kątowniki w gładzi to żaden problem, ale tu robię pierwszy raz z siatką. Dobra, git. Dobrze, jest ładne. Słoneczko się świeci. To ten, no troszkę to podeschnie, może się uda dzisiaj. Pierwszy raz wiadomo, to długo schodzi, ale drugi, druga warstwa to już powinna być szybko, żeby to wyschło przez noc. Nie wiem, rano przyjadę, zagruntuję tym specyfikiem, to musi tam sześć godzin sobie odparować, wyschnąć i można kłaść tynk. Tynk, założyć kratki. To jest walka z czasem.
Żeby to zrobić tak w trzy dni. No niestety. Trochę może huczeć. A, tu muszę przyciąć siatkę. Tak wyszło, że komin się styka z krokwią niestety. Tak panowie spojrzeli, no niby było dobrze, tam trzy centymetry czy coś. Musiałem trochę komin naciągnąć. Czyja wina, nie wiem, czy moja, czy ich. Może być moja, bo ja też mogłem trochę w złym miejscu komin postawić. Także nie obwiniam. Co tu się wpakowało? Jakiś gruz. Tu daję od razu siatkę na ten wąski kawałek. Zaraz mi kleju braknie. Komin ocieplam od razu no, na całej powierzchni dachu i strychu. Chyba tak powinno być, nie tylko na samej górze. Dobra, kroję siatkę. Nóż kuchenny do siateczki. Bo taki ostry to nie wiem gdzie jest. Był, ale wszystko jest, tylko nie wiadomo gdzie. O kurde, jeszcze braknie kawałek.
Jest z tym roboty. Od groma. Coś tak mówi. Ło, tam kominy zrobić. Moment. Ta, moment. Wszystko taki moment. Się robi i robi. Mocne błoto! Błoto! Tu ci spuszczę, złapiesz?
No, dobra.
Najważniejsze, żeby mi wyschło, żebym ja na górze mógł ten tynk zrobić silikonowy. Bo tu na górze, na tym strychu to ja sobie mogę poprawić i później też. Żeby panowie od dachu mieli to na gotowo, bo muszę na wtorek już te rusztowania wszystko mieć rozebrane, żeby im nie przeszkadzało. No i też nie ukrywam, że panowie jak zostawili te rusztowania, to trochę mi pomogły, bo przy każdym kominie mam rozstawione praktycznie. Nie musiałem swojego przekładać, bo ja mam chyba tylko dziesięć ramek. To by mi nie starczyło. No, chyba elegancko.
Jeszcze został mi jeden kątownik wstawić przy tym kominie z drugiej strony. Czekam na błoto. Dobra, wracam później, bo pewnie huczy od wiatru. Takie było dzisiaj zamieszanie, że zapomniałem o nagrywaniu, bo zakładali wodę i ja tynkowałem kominy i, i przypomniało mi się tak naprawdę, jak ostatni komin już robiłem. A schodzić już nie schodziłem. Mogę pokazać, jak wyszły te kominy. Ja wejdę z drugiej strony, że tynk nakładałem. Na ostatnim kominie przypomniało mi się, że film nagrywam. Także no niestety trzy dni pracy, całe, no trzy i pół dnia, żeby zrobić te kominy. Nie wiem, czy to dobrze widać, tam wentylacyjny komin. Powinno być ok. Także dużo nie pokazałem w tym filmie. No pokażę później z dachem, jak będą wyglądały. Pozdrawiam.